Aktualnie trwają prace nad dokumentacją, nad zmianą w dokumentacji. Myślę, że te prace potrwają do około połowy marca. Potem zostanie ogłoszony przetarg. Może pod koniec czerwca rozpoczniemy pracę. Prace na pewno będą musiały polegać na rozbiórce estakady, która już jest w stanie bardzo złym, już jest bardzo zniszczona i gdy tam ktoś zajrzy od spodu, to zobaczy, jak bardzo ta degradacja tej estakady postępuje. Powstanie piękny trawnik, powstanie alejka, będą ławeczki i powstanie dodatkowo 17 miejsc parkingowych. Po wyjściu z naszego budynku dzieci nie będą narażone na wejście od razu na ruchliwą drogę. Tylko tu powstanie taka po prostu niecka jakby, tutaj za mną, za moimi plecami, tu w tym miejscu. Dzieci będą po prostu z poziomu zero, normalnie z parteru wchodzić i wychodzić do budynku, co spowoduje, że będą bezpieczniejsze, co dla nas jest bardzo, bardzo ważne. Tutaj za moimi plecami powstanie taka wewnętrzna droga, wzdłuż której będą parkingi i ta droga będzie jakby okalała budynek, że tutaj ta droga będzie miała wyjazd. Będzie można objechać budynek dookoła i wyjechać bądź to na ulicę tą dojazdową do Torowej, bądź na tą ulicę, która powstanie wzdłuż przedszkola numer 32. Część estakady, która znajduje się nad pomieszczeniami, tutaj, tam widać, ona zostanie i w formie balkonu. Mamy nadzieję, że nowy sezon artystyczny 2017-2018 przywitamy już w takich pięknych okolicznościach przyrody, z ławeczkami, większym parkingiem i co najważniejsze właśnie z takim lepszym bezpieczeństwem dla uczestników naszych zajęć.